Dobry wieczór, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Hello everyone.
Dzisiaj wyjątkowo nie mamy Krystiana na podcaście, ale to taki w sumie szybki podcast zrobimy, bo wyjątkowy. Jesteśmy dzisiaj z Dominikiem, przedstaw się może tak o, na szybko.
No cześć, jestem Dominik, stary znajomy Mariusza, w sumie już bardzo stary.
Stary znajomy, stary, bardzo stary. Krystiana też, nie?
I Krystiana też zresztą.
No.
Tak, jestem w hotelu teraz w ogóle, w hotelu na kwarantannie, także dosyć taka szczególna sytuacja.
No, to jesteś chyba jedynym Polakiem w Japonii, który na kwarantannie siedzi. Chyba który zachorował na COVID tak naprawdę, nie?
No trudno powiedzieć, ale kto wie, nie jest nas tak wielu, więc bardzo możliwe.
No trudno powiedzieć, nie? No. Nie słyszałem o żadnym innym Polaku, który siedzi na kwarantannie w zasadzie, nie? Chociaż wiesz, no teraz jest ta kwarantanna w hotelu, nie? Jak to teraz wygląda ta kwarantanna właściwie?
Mhm. No więc tak, no w zasadzie to jest tak, że osoby, które są jakieś tam powiedzmy obłożnie chore, no to wiadomo, że trafiają do szpitala, a osoby, które nie są tak obłożnie chore, więc teoretycznie mogą w domu stacjonować i po prostu się same wyleczyć, no to już zmieniło się to prawo i teraz muszą niestety być wysłane do hotelu.
No.
No i tych hotelów w samym Tokio jest 8 w tej chwili, nie? I teraz tak, ten okres czasu, powiedzmy, jak długo w ogóle w tym hotelu trzeba być, to jest ta kwestia.
No, no.
Jak masz, to jest w ogóle dziwne, bo jeżeli masz farta, można powiedzieć, fart to jest taki, że miałeś jakieś objawy.
No. No.
Dlaczego mieć objawy to jest fart? Dlatego, bo jak masz objawy, to wiesz, kiedy teoretycznie zaczął się u ciebie koronawirus rozwijać. I wtedy oni mają punkt zaczepienia i mogą powiedzieć, ok, od tego dnia musisz przebyć 10 dni.
No tak.
I wiadomo, że pierwszego dnia, kiedy miałeś objawy, no to jeszcze nie masz wyniku testu, co nie?
No.
No bo z reguły masz objawy, no to dopiero idziesz gdzieś tam do lekarza i robisz ten test, nie?
No tak. Zrobić, no tak. No.
Więc z reguły minie powiedzmy 2-3 dni, zanim pójdziesz do lekarza i potem jeszcze z dzień, zanim będziesz mieć wynik tego testu PCR, nie?
No tak, no. No.
Więc miną z reguły 4-5 dni i już te 4-5 dni masz odbębnione w domu, tak de facto. Więc potem do ciebie dzwonią do ciebie z Hokenji, czyli właśnie z czegoś takiego jak Centrum Zdrowia powiedzmy, i mówią, no okej, mamy zarezerwowany dla ciebie hotel i niestety, ponieważ masz wynik testu pozytywny, no to musimy cię wysłać.
No. No.
No i wtedy mówią, no będziemy jeszcze dzwonić dokładnie, o której taksówka przyjedzie.
No dobra, no. To wysłałem ci taksówkę pod chatę.
Tak, wysyłają taksówkę do chaty, dokładnie.
No, kumam. No.
I nie masz oczywiście żadnego, wiesz co, po pierwsze nie masz wyboru, to znaczy jak już, to jest ciekawe, bo masz wybór podjąć test lub nie, ale nie masz wyboru, jak już masz pozytywny, <laughs> czy chcesz pojechać do hotelu, czy nie.
No. No. <laughs> No.
Więc jak już masz test pozytywny, to sorry, masz przerąbany. No i wtedy nie masz wyboru oczywiście co do hotelu, nie masz wyboru co do taksówki, więc po prostu bierze taksówka i bierze cię do jakiegoś hotelu.
No.
Jednego z ośmiu, a może być naprawdę daleko, bo wiesz, Tokio jest rozległe, ja na przykład jeden z tych hoteli jest w Hachioji, więc nie wiem, czy już jest Hachioji, to jest.
No tak. No. No wiem, no to jest północ, wiesz, nie, no.
Tak. Więc to aż 30-40 kilometrów jest, nie? Na szczęście w moim przypadku to była Asakusa, więc jeszcze nie było tak źle, wiesz, autostradą się 20 minut i do domu.
No. A, no to nie tak źle, nie? No. No, a to co, zabrali ciebie i co, i prosto do szpitala, czy jeszcze coś po drodze, nie wiem?
Do domu. Nie, właśnie nie, to mnie też zdziwiło, bo po drodze wzięli jeszcze jednego kolesia z tego samego miejsca, gdzie ja mieszkam.
Do szpitala.
Znaczy nie z tego samego budynku, ale też w okolicach.
<laughs> To taka kwarantanna, kurwa, nie kwarantanna, bo jeżeli masz ty wirusa, znaczy on też pewnie miał wirusa potwierdzonego, nie? Ale to w zasadzie to będziecie się zarazić po obydwoje, nie? Znaczy, no wiesz, no nie.
Tak, właśnie to mnie dziwi, bo wiesz, to nie jest tak, z tego co ja rozumiem, to nie jest tak, że jest jeden rodzaj wirusa, koronawirusa.
No.
Wydaje się, że są teraz więcej szczepów, które gdzieś tam krążą, nie?
No.
I teraz wyobraź sobie sytuację, jakby ten koleś miał na przykład inny szczep, co nie?
No.
To moglibyśmy teoretycznie się nawzajem zarazić jeszcze, nie?
No tak, no tak, nie?
A wiesz, to nie jest tak, że my byliśmy jakoś odseparowani w tym. Nie, my normalnie siedzieliśmy obok i mogliśmy ze sobą rozmawiać.
No. <laughs> A kierowca chociaż miał kurwa.
Więc, a kierowca miał, tak, oczywiście, kierowca miał, wiesz, płachtę i wiesz, i w ogóle jak żeśmy przybyli tutaj do tej Asakusy, to jak gwiazdy normalnie tutaj, wiesz, wychodzimy, a tu 10 osób, wiesz, jakieś tam mają, wiesz, długopisy, jakieś sprawdzają jakieś rzeczy, autografy i wiesz, jeszcze nas, wiesz, to specjalnie, że wiesz, jak jest wejście do hotelu, to tak nas nastawili tą taksówką, żebyśmy mieli dokładnie dwa kroki do tego wejścia, żebyśmy przypadkiem na chodnik nie musieli wejść.
No, aha, no to. No, no. Autografy poproszę, kurwa. No. Kurwa. Na paparazzi, żeby nie trafić, nie? No, dobra.
No po prostu masakra, nie?
Kumam, nie? A ty, dobra, słuchaj, mam takie jeszcze pytanie, czyli można w sumie teraz tak, to czyli siedzisz w Tokio Hotel teraz, tak? Tokio Hotel jesteś?
Tak, Tokio Hotel, no dokładnie.
Powiedz mi tak, bo mam tu kilka pytań od Krystiana, to od razu je przeczytam.
Mm.
To jest wszystko darmowe, czy musisz za coś płacić tam?
Jedyne, za co płacę, to za to, żeby stąd wrócić. To jest tak, że cała reszta jest darmowa, tylko wiesz, to też trzeba zmienić perspektywę.
A no to wiesz, no to jest.
Na przykład jak z kolegą wcześniej powiedzmy się zadawałem, który teoretycznie też może mieć tą koronę przeze mnie, nie?
No.
I teraz w jego przypadku, jak on na przykład zarabia jako bajto, czyli ma zagodzinową stawkę, to jak on tutaj jest i nie dostaje za to kasy, to traci kasę.
No. No. No tak, to no.
Więc widzisz, ja na przykład zarabiam, wiesz, normalnie na miesięcznie, ja mogę pracować stąd, co nie w ogóle ja stąd w tej chwili, no to dla mnie to nie jest problem, no to jeszcze oszczędzam kasę, ale są ludzie, którzy mają z tym problem i woleliby dostać jeszcze jakąś zapomogę za ten okres, kiedy się tutaj jest, bo nie mogą zarabiać, nie?
No. No tak, no tak, no, no. No. Nie no jasne. A to nie ma czegoś takiego, nie ma żadnej.
Nie, niestety nie ma właśnie.
No czyli to jest skazany, nie? Po prostu, jeżeli to lepiej nie robić tego PCR-a, jeżeli jesteś na bajto, nie?
Tak.
Bo jesteś w dupie, nie? W zasadzie, nie?
I obawiam się, że dużo osób przez to tak decyduje, bo stwierdzają, no sorry, ale nie dostaniemy kasy, nie będę mieć za co żyć, jak wrócę stąd, z tego hotelu.
No. No. No tak, no tak, nie?
Także patrol.
Dobra, no to jest ten, no czyli tak, to tam jaka sytuacja w robocie, no ale mówisz, że zdalnie pracujesz, to nie ma problemu, nie? Na kompie wszystko, nie?
No u mnie to jest akurat jeszcze spoko sytuacja.
No, kumam. To teraz tak, masz tam, masz cały ten pokój hotelowy, to znaczy z łazienką, z prysznicem i tak dalej?
Mhm. No to jest bardzo, bardzo mikro pokój, ale to tak, oczywiście mam łazienkę, mam toaletę, wszystko wewnątrz, nie?
Wszystko wewnątrz, no.
I naprawdę <laughs> mikro pokój w łazience po prostu taki typowy japoński unit bus a z toaletą.
No.
W zasadzie nie mogę stąd wyjść. To jest tak, że nawet na korytarz teoretycznie nie mogę wyjść poza wyznaczonymi godzinami na jedzenie.
No. No kumam, kumam. Czyli od rano, w południe, bo w południe się lunch zaczyna, nie w Japonii, nie? Czyli rano wychodzisz, w południe wychodzisz tam po obiad, nie?
No i akurat na rano nie wychodzę, ale masz, <laughs> bo nie jem śniadania, ale masz 8, 9, 12, 13, 18, 19 są takie ten.
No kumam. No.
I dlaczego to jest jeszcze ważne, żeby na przykład wcześniej wyjść? Dlatego, bo jak na przykład wychodzisz na lunch o 13 byś na przykład chciał wyjść, nie?
No, no.
Weźmiesz bento, odgrzejesz sobie na dole, ale już nie wyrzucisz śmieci.
No. Kumam, no, kumam. Czyli musisz trzymać śmieci do...
Bo musisz wrócić i tam są tylko te kontenery, w które można, wiesz, śmieci wyrzucać, nie?
Wywalić, nie? No to tak średnio trochę. A jak na przykład z praniem?
I przede wszystkim tak. No pranie odpada. Nie ma szans.
Nie ma szans. Czyli co? Czyli nikt się nie może odwiedzić, że jak sobie weźmiesz, nie wiem, 3, 4, 5 koszulek powiedzmy z domu, nie? Bo wiesz, że jedziesz tam na parę dni, nie?
Mhm.
No dobra, no ale jeżeli cię przetrzymają dłużej, bo też nie wiadomo, co się tam, wiesz, teoretycznie nie mogą, nie?
Mhm.
Ale praktycznie może kurwa coś tam być, nie?
Mhm. Tak. Wiesz co, jest jakaś opcja na to, żeby ktoś mógł przynieść jakieś moje rzeczy. Z tego, co się orientowałem, jest jakieś, nie wiem, tylne wejście czy coś, gdzieś można, tylko że to chyba nie wiem, czy mi bezpośrednio wtedy ta osoba daje, czy nie.
No. No chyba komuś, nie? No, że nie może, no.
Bo szczerze mówiąc nie miałem potrzeby, więc aż tak się nie doczytywałem, ale zauważyłem, bo są takie, wiesz, dosyć grube notatki się tutaj dostaje, wiesz, grube, wiesz, literatura.
To... No. <laughs> No widzę, no.
I wewnątrz jest opisany ten przypadek, więc to nie jest tak, że to jest nie można, można, ale na przykład nie można zamawiać nic z internetu na ten adres, ani nie można Uber Eatsa, nic, żadnego jedzenia poza tym, co rozdają.
No. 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 Poza tym, co dostałem, albo dostają ci bento tylko, nie? Standardowo.
Tak, tylko bento, no.
Tylko bento, to już to, ale różne, czy ciągle kurwa to samo, nie?
Wiesz co, no niby różne, ale dla mnie to ciągle to samo, nie?
<laughs>
No,
Ale masz różne.
No, nic się innego zjeść.
bo wiesz, masz po prostu zawsze ryż i zawsze masz, nie wiem, albo kawałek kurczaka, albo kawałek wołowiny, albo kawałek krewetki i tak de facto reszta jest praktycznie zawsze to samo, więc ryż i coś, nie?
No. Kumam. O, masakra. No, ryż wiadomo, nie?
Tak to wygląda.
Dzisiaj, jak widać, na bogato. Tu jest napisane, co jest, a czego nie ma, czyli dzisiaj nawet mamy niby kawałek kraba, niby kawałek krewetki. Nie wiem, ciężko mi się doszukać, ale kto wie.
I tak dwa razy dziennie jest.
Dobra, a jak się, wiesz, jaka jest różnica, bo wiesz, no nikt nie wie, jak COVID wygląda, jak się czuje człowiek, nie?
<laughs>
Jak się czujesz? Teraz się czujesz w sumie spoko, czy jakoś inaczej niż na początku, czy co?
No, wiesz co, no tak de facto ten COVID w moim przypadku on tak mocno uderzył na początku, że przez 3 dni, że czułem naprawdę się chory, nie?
No.
I te 3 dni były takie, że miałem 39 stopni, 38 stopni potem.
Aha. No.
Wiesz, nie miałem innych objawów, to jest dosyć dziwne, bo to jak normalnie masz albo masz przeziębienie, albo masz grypę, to z reguły tak, jak masz grypę, to cię bolą mięśnie albo głowa, nie?
Mm.
Jak masz przeziębienie, to masz katar na przykład, nie?
No. No tak.
A w przypadku COVID-a tylko suchy kaszel, który jest bardzo rzadki, znaczy raz na jakiś czas faktycznie mi się pojawiał w moim przypadku, a z reguły nic.
No. No.
I masz tylko tą temperaturę, pocisz się jak szczur, ale i plus straszne zmęczenie. I to zmęczenie naprawdę takie grypowo, nawet gorsze niż jak grypę miałem, to mi się pojawia.
Ale co, to mięśnie cię bolą, czy coś? Tak, nie?
Nie, nie bolą mnie, właśnie to jest dziwne, nie bolą cię mięśnie, ale chce ci się po prostu spać non stop, nie?
Kumam, no. Kumam.
Także dziwna, dziwna sytuacja.
Dziwna sytuacja, no.
No, nie miałem czegoś takiego jeszcze wcześniej, dlatego ja wiedziałem, że coś nie gra, coś to nie jest zwykłe przeziębienie, nie?
No.
Ale nie znaczy, że czułem, że jest jakieś groźne dla mnie, nie? Nic, nic takich rzeczy, nie?
No, kumam, kumam. Dobra, a dostajesz jakieś specjalne leki, czy coś? Czy...
Nie, wiesz co, ja jak byłem u lekarza na początku, no to robiłem ten test PCR, ale on jeszcze wtedy nie miał, wiesz, tej świadomości 100%, tak, że mam koronawirusa albo nie, no to po prostu dał mi zwykłe leki na przeziębienie i to te leki brałem.
No.
Oczywiście mogłem je brać, dopóki się nie pojawiłem w hotelu, bo w hotelu, właśnie tego jeszcze nie mówiłem, ale w hotelu dwa razy w ciągu dnia się robi test, znaczy robi się po prostu pomiar gorączki plus temperatury ciała i plus pomiar jest takie śmieszne urządzenie.
No. No. No.
O, pokażę, jak ono wygląda, jest takie do pomiaru tętna, nie?
No. No. No.
I to się nazywa SPO2, nie wiem, co to jest i ma procent przy tym, więc oksymeter to się mówi.
Na palucha. <laughs> Ach, no, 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 no.
Oksymeter? Oksymeter? Nie wiem, jak to po polsku się nazywa.
No nieważne, no.
Dwie wartości, które się tutaj pojawiają, właśnie tętno, puls i ten oksy, nie wiem, co to jest. Je trzeba wpisać do takiej aplikacji, znaczy albo aplikacja, albo po prostu masz stronę internetową.
No.
Wchodzisz tam, rejestrujesz się i codziennie o 7 rano i o 16:30 każą ci to wpisywać, nie?
No kumam.
I potem dzwoni do ciebie babka, higienistka czy tam ktokolwiek i pyta, no jak się czujesz, to czy wszystko okej?
No, no, no.
Jak wszystko okej, no to wszystko okej. No i tyle. I codziennie to samo, ten sam pattern, nie?
Kumam, kumam. Ale to zawsze codziennie dzwonią, czy...
Codziennie dzwonią, codziennie dzwonią.
Okej, no to trzeba gadać z ludźmi, o to nie ciekawe.
No tak, trzeba gadać z ludźmi niestety.
No.
No ale tak to niestety tutaj wygląda. A jeszcze jeden taka rzecz, nie wiem, może, bo już wyprzedzam może twoje pytania, ale jest jedna <laughs> rzecz, która mnie dosyć tutaj mierdzi, że tak powiem, to jest to, że tak jak mówiłem wcześniej, są możliwe, że są różne szczepy koronawirusa, więc raczej nie chciałbyś się z innymi ludźmi tutaj zadawać, nie?
No. No, no. No. No tak, no wiadomo, no.
Ale jak idziesz po te, wiesz, bento, to zawsze z tymi ludźmi, wiesz, w windzie razem będziesz szedł, zawsze pójdziesz z nimi po te bento, więc ryzyko moim zdaniem nie jest zerowe, nie?
No. No.
I trochę dziwnie to rozegrali, że wiesz, zamiast, no nie wiem, co by musieli robić, no musieliby jakoś donosić te bento, ale zamiast
No. Albo tak, albo może, albo wprowadzić, wiesz, po prostu czas, nie? Wyjścia każdej osoby, że masz, wychodzisz o tej godzinie, nie?
albo, tak, albo każdy inny czas, co nie?
I potem śmieci tylko na korytarz stawia, żeby tylko przyleciał ktoś i zebrał wszystkie śmieci po kolei, nie?
Mhm.
No można, nie?
Tak, no też mogłoby tak to działać.
Można to też. A wiesz, a najgorsze jest to, że tak naprawdę, wiesz, ty możesz wychodząc w ostatni dzień trafić na kogoś, nie? Kto dopiero przyszedł z innym szczepem, nie?
No to
I ty możesz wynieść na ubraniu nawet wirusa, nie?
no niestety, no więc moim zdaniem jest mniejsze ryzyko, jak samemu zostajesz w domu niż w hotelu.
No.
No trochę wiadomo, że oni, <laughs> jak wiesz, chcą odizolować mnie, żebym ja nie wychodził, nie?
No.
No ale możliwe, że dużo osób wychodziło mimo wszystko, ale no wydaje mi się to nieszczególnie dobrym pomysłem.
No. No, no tak. A jeszcze tak zapytam, a to jak wygląda na przykład z rodziną? Bo ty wiesz, bo ty mieszkasz z dziewczyną, nie? To ją tam jakoś powiedziałeś, że miałeś z nią kontakt czy coś, żeby też się przebadała czy coś, czy...
Mhm. Mhm. A oczywiście.
No.
Ogólnie jak do mnie dzwonili z tego centrum zdrowia, to musiałem wskazać wszystkie, wszystkie osoby, z którymi miałem przynajmniej, <clears throat> bo u mnie zaczęła się gorączka w poniedziałek, no to oni odliczałem 2 dni od tego wstecz i mówią, że w tym okresie czasu co najmniej 15 minut bez maski rozmawiałem z kimś, to kto to był i mnie pytałem wtedy, nie?
No. No. No.
I musiałem wskazać, co nie? No to wskazałem oczywiście moją dziewczynę i wskazałem też wszystkich chłopaków z Grida, z którymi akurat się ten spotkałem.
No, no, no.
No i właśnie moja dziewczyna to zrobiła test wczoraj i dzisiaj miała wynik negatywny, więc
A kończ, spoko, nie?
no.
A to wiesz, ale na przykład tak, dobra, bo cię muszą, zawijają cię i tak, nie? Zawijają cię tak, jak już masz pozytywny, to cię zawijają taksówką, nie?
Mhm.
I teraz tak, jeżeli miałbyś na przykład rodzinę, nie? Masz, nie wiem, trójkę dzieci, nie? Sam wychowujesz trójkę dzieci albo z żoną i żona na przykład ma pozytywne, a dzieci mają negatywne.
Mhm. Mhm.
To co, to zawijają cię z żoną i co, dzieci do widzenia?
No i chuj, no i cześć.
No to jest dobre pytanie, co wtedy?
Nie?
To nie zastanawiałem się nad tym, ale jeżeli jest taka sytuacja, no to ja nie wiem, co wtedy.
No, <laughs> no trzeba by sprawdzić, co to... No może z dzieciakami do tego hotelu, nie? Bo wiesz, no bo co, z dzieciak, no ale wiesz, dzieciak ma negatywny, co będzie z tobą siedział, jak ty jesteś zarażony?
Bez sensu by było. Mi się wydaje, że to są jakieś wyjątkowe sytuacje, w których no, oni muszą wtedy rozważyć to, że jedna osoba zostaje w domu.
Bez sensu, nie?
No bo ja, zresztą jak ta osoba, no wiesz, zależy też od wieku.
No. To lepiej, żeby wszyscy zostali w domu tak naprawdę i się odizolowali sami, nie?
No tak, ale no to jest ciekawe, no muszą być jakieś kruczki prawne gdzieś tam zawarte, no kruczki.
No ale nie wiadomo, nie?
Kruszki, kruszki.
Jeżeli podjęli decyzję o to, że to jest przymusowe, no to znaczy, że no, tylko wiesz co, z reguły w Japonii to jest tak, że ta przymusowość jest jakaś tam ograniczona.
No.
Być może słyszałem o przypadku jednego Japończyka, który odmówił tego, żeby pójść do hotelu i gdzieś to było w mediach, więc być może gdzieś na jakiejś płaszczyźnie prawnej da się odmówić.
No. No.
Tylko że nie wiem, nie wiem, <laughs> pewnie nie
Kumam. No musi być jak, pewnie tak, pewnie musi być jakiś, wiesz, jakiś konkretny powód, nie? Pewnie do tego, żeby walczyć, nie?
Mhm.
Dobra.
No ja nie wyobrażam sobie, żeby z rodziną, wiesz, oni tutaj do tego hotelu, no nie wyobrażam sobie.
<laughs> Dobra, to słuchaj, na koniec może coś tak, to powiedz mi, Krystian napisał, ale w sumie też mam takie pytanie. To kilka słów dla ludzi, którzy mówią, że nie wierzą w koronawirusa, bo nikt z ich znajomych nie zachorował.
<laughs> A wiesz co, ja powiem tak, mi się wydaje, że dużo więcej osób w ogóle zachorowało na koronawirusa niż się wydaje, bo po prostu dużo osób albo pomyliło to z przeziębieniem, bo de facto można pomylić z przeziębieniem, moim zdaniem, nie?
<laughs> No. No. Kumam, no.
Mówiłem, że trochę inaczej to wygląda, bo masz, wiesz, odrętwienie jest większe, ale wiesz, jak ktoś może mieć, wiesz, czy jest młodszy, <laughs> czy ma silniejsze, wiesz, tam ciało, czy tak dalej, no to może dla niego to być faktycznie jak przeziębienie normalnie.
No. No.
A poza tym mi się wydaje, że jest pełno osób, które po prostu, nie wiem, jak w Polsce, w Japonii to mogą celowo po prostu nie chcieć mieć robionego testu. I ja już miałem ten przypadek, bo byliśmy z Gridem wtedy właśnie w jednym miejscu i gadałem z, wiesz, gadałem w tej restauracji, gadałem z tym, kto był za barem, nie?
No.
Ta osoba też nie miała maski i ja miałem do niego kontakt i mówię, że no, mam koronawirusa, a on mówi, no ale ja nie będę robić testu, nie?
No.
I do widzenia.
No, no wiesz, no.
I to mi dało do myślenia. No faktycznie, no po prostu sporo, mi się wydaje, że sporo więcej osób miało po prostu tego koronawirusa, on jest, tylko że albo o tym nie wiemy, albo część osób po prostu zlewa temat kompletnie, nie?
No. No tak, no tak, ale zresztą ja się też nie dziwię, ale wiesz, słyszałem na przykład, była taka opinia, chyba w Japan Timesie robili wywiad, chyba przepytali 1000 osób na ulicy, nie? I pytali ich, czy jakbyś miał wirusa, to czy byś chodził do pracy, czy byś zrobił sobie test, czy nie.
Mhm.
To 40 prawie procent powiedziała, żeby nawet testu nie robiła.
Mhm.
40%, nie? Czyli tam
No, no.
400 osób, nie? Na 1000, nie? Że w ogóle testu nie zrobi, nawet jakby wiesz, jakby czuli jakieś tam lekkie te, nie?
Mhm.
A nawet powiedzieli, ktoś tam chyba 8% powiedziało, że oni by nawet do pracy chodzili.
Mhm. Znaczy wiesz co jest to, no to już idiotyzm moim zdaniem.
No to tak. No to idioty. Była sprawa o kolesiu, który uciekł ze szpitala, czy tam ze szpitala, już miał, wiesz, podpięty był, nie?
Mhm.
I zerwał to i uciekł ze szpitala i znaleźli go w pracy na drugi dzień.
No wiesz co, <laughs> widzisz, bo to jest pewien problem. Dlaczego mi się wydaje tak to wygląda? Dlatego, bo Jest to trochę obciążające, jak masz koronawirusa. Dlaczego? No bo musisz powiedzieć to w pracy.
No tak. No tak.
No i wtedy wiesz, jest imba, że tak powiem.
No.
Każdy będzie teraz patrzeć, kiedy byłeś ostatnio w pracy, z kim mogłeś mieć ten.
Jesteś.
Każdy, wiesz, potem na ciebie patrzy lewym okiem i jest problem.
Tak, no.
I wiesz, ja się zastanawiam, jak ja bym mieszkał sam, a wiesz, dziewczyna pracuje ze mną w tej samej pracy, więc tutaj miałem ten problem.
No. Aha, no, no, no.
Jakbym mieszkał sam, to ja bym chyba testu nie zrobił. <laughs> Wiesz dlaczego?
Kumam, no.
Dlatego, bo po pierwsze i tak siedzę non stop w domu, nie chodzę do pracy, bo pracuję z domu, no to po co robić imbę?
No. I tak, w tym czasie.
<laughs> No,
Tak, no po co robić, nie? Potem ci będą się na ciebie patrzeć jak jakiegoś parszywego albo coś, nie? Nie?
wychodzi na to, że i tak w sumie musiałbym po prostu, czy siedziałbym w hotelu, czy bym sam siebie bym potrafił po prostu powiedział, okej, siedzę 10 dni w domu i tyle, i nie wychodzę.
No.
To by wyszło na to samo, czy nie?
No tak, no tak, no dokładnie tak, nie?
Jedynie tylko to, że problem jest taki, że wiesz, mam pewność, czy mam tą koronawirusa, czy nie, to mogę ostrzec innych osób, nie? No to jest poważny argument, nie?
Tak, tak.
Bo wiadomo, że te osoby mogą potem dalej zarażać.
No.
Ja w moim
Ale wiesz, ale z drugiej strony możesz sobie na przykład siedzieć w domu cały czas i wiesz, i dzwonić do twoich znajomych, żeby ci, nie wiem, przynieśli, czy nawet zamawiać, wiesz, żarcie, nie?
Tak, ale to mówię to z mojej perspektywy, ale mówię bardziej, że wiesz, jak na przykład moi znajomi pracują w barach czy w restauracjach, no to oni jak mają kontakt z klientem, to u nich szczególnie ważne jest to, że jeżeli mieli kontakt ze mną, ja mam na przykład koronawirusa, to żeby ważne, żeby zrobili ten test, nie?
Nie? Tak, wiedzą, nie? No. No. No tak, no tak.
Mimo że jest dla nich to może, wiesz, ciężka sprawa, nawet gorsza niż dla mnie, no bo wiesz, u nich to jest po prostu oznacza, że nie będą mieć pieniędzy, no bo nie dostaną godzinówek, nie?
No. No. No tak, no. No dokładnie tak, no.
Ale ponieważ, wiesz, mają kontakt z klientem, no to to jest istotne, nie?
No jasne, no.
Więc szczególnie jakbym na przykład przez ten okres czasu bym dostał koronę, a bym się z nikim się nie spotkał, czyli nie miałbym kogo poinformować, że okej, z kimś się spotkałem i ten ktoś może mieć koronę przeze mnie, to bym zlał temat na 100%, nie?
No. Mhm. No kumam, kumam. No ale to, no.
Ale ponieważ no niestety raz, że miałem dziewczynę i wiesz, ona na przykład musiała chodzić do pracy, więc musiała mieć wymówkę do tego, żeby zostać z domu.
No, no.
Nie ma takiej komfortowej sytuacji, więc no, żeby mieć wymówkę, no to musi mieć, no to sorry.
Jasne.
Ja dostałem koronawirusa, więc ona musi zostać w domu, już nie może iść, więc musi pracować w domu, nie?
Tak jest.
No plus jeszcze spotkałem się ze znajomymi, którzy no też, no jednak, no trochę szkoda by mi byłoby ich nie poinformować, nie?
Tak jest, no. No jasne, że tak, no.
No trzeba mieć trochę tutaj odpowiedzialności, nie? No mówię, jakbym z nikim się nie spotkał i bym po prostu dostał koronę w jakimś dziwnym przypadku, to bym pewnie nawet o tym nie wiedział, bym nie zrobił testu.
Jasne, że tak. No, no, kumam, kumam. Dobra, dzięki wielkie za rozmowę. To był takie szybkie pytania do Dominika. No, wrócimy pewnie do ciebie z Krystianem, zrobimy taki konkretny podcast, bo tam mam, bo z tematów to mamy sporo do gadania.
No na pewno tak.
Sporo. Na pewno tak.
<laughs>
Dobra, dzięki wielkie, no i zdrowiej tam w tym hotelu.
No, dzięki wielkie, trzymaj się.
Zdrowiej tam w hotelu, nie? Trzymaj się, cześć. Hej.
Hej.